Radziecki sprzęt muzyczny ciekawił mnie od zawsze. A wszystko zaczęło się od radzieckiej gitary klasycznej siedmiostrunowej. Te gitary były strojone inaczej niż współczesne siedmiostrunówki, a w czasach P R L były często importowane do Polski, po czym przerabiano je na sześciostrunowe poprzez wymianę siodełka. To była moja pierwsza gitara. A nie tak dawno trafił w moje ręce syntezator Elektronika E M dwadzieścia pięć prosto z Sowieckiego Sojuza. piętnastokilogramowe siermiężne bydle, dumnie opisane jako syntezator strings. Będziemy mieć do czynienia z instrumentem mającym naśladować smyczki. I rzeczywiście syntezator posiada dźwięk smyczków, ale to nie koniec jego możliwości. Bo mamy tutaj trzy głosy: strings, organ oraz duchowie. Można się łatwo domyślić znaczenia dwóch pierwszych nazw, ale nie każdy musi wiedzieć, czym są wspomniane duchowie. Duchowie instrumenty to instrumenty dęte. Istniała też rzadsza wersja syntezatora z opisami w języku angielskim, gdzie ta sekcja była podpisana jako brass. Pewnie macie ochotę usłyszeć, jak ten produkt radzieckiej myśli inżynieryjnej brzmi. Zanim zademonstruję jego możliwości, zapraszam Was na podróż do wnętrza. Po zakupie syntezator przez pierwsze piętnaście minut grał normalnie, po czym nagle zgasł. Sprawdziłem bezpiecznik, który okazał się być przepalony. Aby otworzyć syntezator, musimy odkręcić rząd czterech śrubek umiejscowionych z tyłu instrumentu oraz dodatkowe cztery śruby na przednim panelu. To umożliwi podniesienie nam płyty czołowej. Pomiar wykazał uszkodzenie kondensatora zamontowanego na uzwojeniu pierwotnym transformatora sieciowego. Bardzo duży upływ spowodował przepalenie bezpiecznika, a po usunięciu kondensatora oraz wymianie bezpiecznika na nowy, syntezator ożył. Skoro już otwarłem sprzęt, postanowiłem wyczyścić wszystkie potencjometry kontaktem P R, a następnie zakonserwowałem je niewielką ilością wazeliny technicznej. Jeden z klawiszy niestety przerywał. Naprawa takiego uszkodzenia jest dziecinnie prosta. Należy delikatnie ściągnąć sprężynę szczypcami radiotechnicznymi. Następnie demontujemy cały klawisz. We wnęce jest drucik, który należy wyczyścić kontaktem S, a następnie zabezpieczyć wazeliną bezkwasową. Po złożeniu klawisz powinien działać ponownie. Niedoskonałości klawiszy sprawiają, że klawiatura wygląda na nieco zwichrowaną, ale działa zupełnie poprawnie. Przyjrzyjmy się płytce zasilacza. W dolnej części są umieszczone proste stabilizatory oparte o dwa tranzystory oraz diodę Zenera. Zasilacz dostarcza symetrycznego napięcia stałego plus minus piętnaście woltów.
Na tej samej płytce znajdują się układy logiki służące do zarządzania zasilaniem. Nie będziemy się nimi zajmować. Syntezator posiada trzy głosy przełączone elektronicznie za pośrednictwem prostego układu opartego o zatrzaski, których wyjścia załączają tranzystory polowe, które przepuszczają sygnał do prostego miksera pasywnego. Uzyskany w ten sposób sygnał jest kształtowany dalej przez filtry oraz przy użyciu efektu chorus. Przed użyciem syntezator należy dostroić do interesującej nas wysokości dźwięku A. Dodatkowo można później odstrajać wysokość dźwięku przy użyciu pokrętła transposer. Syntezator ma też możliwość zmiany wysokości dźwięku o całą oktawę przy użyciu jednego przełącznika. Instrument jest polifoniczny, czyli umożliwia wygrywanie kilku dźwięków jednocześnie. Wybór odpowiedniego dźwięku jest realizowany za pośrednictwem klawiatury matrycowej. Układy logiki dbają o prawidłowe przełączanie dźwięków. Sygnał z generatora zdzielony w dzielnikach K R tysiąc dwanaście G P jeden oraz K R tysiąc dwanaście G P dwa. Te układy umożliwiają generowanie dwunastu dźwięków ze skali chromatycznej na podstawie sygnału z generatora podanego na wejście układu. Prawdę mówiąc, nie rozumiem do końca, w jaki sposób generowane są dźwięki poszczególnych głosów. Analiza schematu każe mi przypuszczać, że sygnał pochodzący z tych układów jest następnie kształtowany przez zespoły filtrów zbudowanych w oparciu o wzmacniacze operacyjne, a tak naprawdę wszystkie głosy mają źródło w jednym generatorze. Takie podejście ma sens, ponieważ rozwiązuje problem zestrojenia kilku niezależnych generatorów. Mówiąc prościej, gdyby taki syntezator został wyposażony w trzy niezależne generatory, musielibyśmy doprowadzić do takiego stanu, gdzie po naciśnięciu klawisza wszystkie generatory dadzą nam na wyjściu identyczną częstotliwość. Przy czym należy pamiętać, że równocześnie te generatory musiałyby być przestrajane tymi samymi pokrętłami wysokości dźwięku, a odchyłki musiałyby być niesłyszalne. Użycie jednego generatora sprawia, że nie musimy się tym przejmować, a dodatkowo upraszcza nam się układ przełączania. Filtr sterowany napięciem, czyli V C S, jest zbudowany w oparciu o drabinkę par różnicowych, podobnie jak w Minimoogu. Jedyna różnica w stosunku do Minimooga to wzmacniacz różnicowy na wyjściu oparty o tranzystory polowe. To właśnie ten filtr w dużej mierze kształtuje brzmienie sekcji trąbkowej. Można zapytać, a czym właściwie jest efekt chorus? W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że zapewnia takie lady punkowe brzmienie. Efekt chorus został zbudowany w oparciu o układ K A pięćset dwadzieścia osiem B R dwa. Jest to radziecka kopia układu M N trzy tysiące jeden B B D z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Skrót B B D oznacza Bucket Brigade Device. Sygnał po przepuszczeniu przez kolejne komórki układu jest opóźniany, a czas opóźnienia jest modulowany sygnałem sinusoidalnym. Na koniec sygnał wyjściowy jest mieszany z sygnałem wejściowym.
Innymi słowy, modulując częstotliwość pogłosu i mieszając sygnał obrobiony z nieobrobionym, uzyskujemy właśnie dźwięk efektu chorus. Skoro już wiemy, jak działa instrument, to posłuchajmy jego brzmienia. Nagranie zostało zrealizowane przy użyciu mikrofonu zamontowanego na tym samym statywie wraz z aparatem. Jeżeli chcielibyśmy usłyszeć czysty dźwięk syntezatora, należałoby go podpiąć do karty dźwiękowej bądź interfejsu audio, ale świadomie zrezygnowałem z takiego sposobu nagrywania, żeby pokazać Wam jedną rzecz. Otóż klawiatura jest bardzo głośna. Graniu nieustannie towarzyszy dźwięk tłuczenia kotletów na obiad. Zresztą posłuchajcie sami.
Ten syntezator w moim osobistym odczuciu to taki trochę one trick pony. To znaczy, nie licząc głosu trąbek, nie mamy tutaj dużych możliwości kształtowania dźwięku. W zasadzie tylko jeden głos poza głosem trąbkowym ma możliwość kształtowania obwiedni filtru i to jest tyle. Myślę, że ten instrument mógłby się spodobać miłośnikom retro, ale też nie oczekiwałbym od niego zbyt wiele. Jeżeli film Wam się podobał i wniósł coś do Waszego życia, zapraszam do polubienia go oraz do subskrypcji kanału. Trzymajcie się ciepło, cześć!